Słowo Pańskie. Moi drodzy, przeżywamy dzisiaj ostatni dzień okresu Bożego Narodzenia, czyli Niedzielę Chrztu Pańskiego. I widzimy Jana, który chociaż domniemywano, że jest Mesjaszem, mówi, że nim nie jest, że idzie większy, bo Bóg jest zawsze większy. Bóg jest zawsze większy od nas, jest zawsze większy w naszym życiu. I Jezus, który nie musiał oczywiście przyjmować chrztu, nie oczyszczał się z żadnych grzechów, wchodzi do rzeki Jordan, aby zostać ochrzczonym, aby zjednać się z każdym z nas. Jordan jest taką rzeką, która no nie jest taka jak z obrazków, to znaczy jest bardzo brudna, śmierdzi, nie ma koloru niebieskiego, praktycznie wygląda jak błoto, które się po prostu przetacza. Jordan to jest rzeka, która symbolizuje nasz grzech, nasz upadek, nasze zmagania, cierpienia, to wszystko, co jest trudne, czego w życiu się wstydzimy, to, co jest jakimś naszym odejściem, upadkiem, odejściem od Boga. Jezus decyduje się wejść do tej rzeki. Decyduje się wejść w te, w te nasze upadki, w, to, w te trudy, w to cierpienie i zanurzyć się całkowicie, aż do dna. Ten chrzest Janowy nie polegał na polaniu wodą, jak to dzisiaj humanitarnie robimy w czasie Chrztu Świętego. On polegał na tym, że trzeba było się całe zanurzyć w tej wodzie, w tej ślumpie. Pan Bóg chce zanurzać się nawet w największym upadku każdego z nas, po to, aby ostatecznie nas z tej rzeki, z tej rzeki naszego grzechu wynurzyć.
Bo w tym chrzcie nie tylko chodzi o zanurzenie Jezusa, nie tylko chodzi o to, aby pokazać symbolikę wejścia w nasze grzeszne życie przez Boga, ale chodzi również o to, aby dać nadzieję. Jezus wynurza się, wychodzi z tej wody, aby podnieść i pokazać nam, że jest coś więcej, że jest nadzieja na zmianę, jest nadzieja na nawrócenie, jest nadzieja na piękne i szczęśliwe życie, jest nadzieja zmartwychwstania. Oczywiście to, czy my to przyjmiemy do naszego serca, zależy wyłącznie od każdego z nas indywidualnie. Jezus wielokrotnie podczas swojego życia mówił ludziom: jeśli chcesz, jeśli chcesz, pójdź za mną, jeśli chcesz, bądź uzdrowiony, jeśli chcesz, przyjmij również tą prawdę o tym, że Chrystus wchodzi w twoje grzeszne życie, aby wyprowadzić cię do łaski.